Witam wszystkich bardzo serdecznie, Piotrek Ficner z tej strony. Słuchajcie, zanim wjadę na główną drogę, zanim będę mógł, prawda, tutaj się nagrywać, to potrzebuję wykonać parę małych manewrów, ale możemy już rozpocząć. Także pytanie, dlaczego się nagrywam? Nagrywam się dlatego, żeby zadać Wam pytanie. Ci, którzy wiedzą, prawda, zajmowałem się pokoleniem 3000 po to, żeby no, te pokolenia żyjące w 3000 roku miały lepiej niż my. No nie poszło nam w zeszłym roku, z końcem zeszłego roku wyszedłem z zadłużeń ze swoją rodziną. Bardzo, bardzo niemiło było, nie tylko zresztą dla mnie, dla kilku osób też, ale powiedziałem sobie, ja się nie poddam. Ja się nie poddam i ja będę walczył dalej i dalej osiągnę ten sam cel. Planując oczywiście wszystko lepiej, tak? No i zaplanowałem lepiej. Zaplanowałem po pierwsze tak, żeby nie było żadnej inwestycji, w sensie, żebyśmy nie inwestowali kapitału, bo to nie ma sensu jak gdyby, jako takiej inwestycji. Ale musimy mieć coś, co dostajemy na rękę od razu, tak? Jakąś wartość. I wymyśliłem sobie takie oprogramowanie. Jest to platforma, w której to mamy użytkowników, każdy ma swoje konto, użytkownik, i możemy, prawda, tam sobie planować posiłki. Posiłki możemy planować w ten sposób, że mamy globalną bazę danych składników, mamy globalną bazę danych posiłków, które to możemy sobie albo edytować, albo po prostu pobrać i używać tak jak są. Możemy kombinować na różne sposoby, będzie można się między krajami wymieniać też, prawda, posiłkami, także będzie to dość fajne. Na tą chwilę już są konta użytkowników z uprawnieniami, można już dodawać pewne rzeczy, pewnych jeszcze nie, także muszę to dokończyć. Podstawową wersję będę chciał zakodować samemu, czyli zanim zacznie projekt działać, ja będę skupiony na kodowaniu. Potem nie chciałbym się skupiać na kodowaniu, no z uwagi na to, że to poświęca się na to bardzo dużo czasu, bardzo dużo czasu. Jeżeli chce się zrobić w pełni funkcjonalne, fajne, ładne i tak dalej, tak? Dlatego potem będzie trzeba po prostu wziąć ludzi, mieć od tego. I już znalazłem sobie takie osoby, które mogą nam pomagać. Teraz potrzebuję tylko wiedzieć dokładnie, czy będą chętni. I tak, dokładnie polega to na tym, że jak mamy ten posiłek, możemy sobie wygenerować listę zakupów na podstawie składników, jakie są, na podstawie porcji, które wybraliśmy w tych posiłkach.
I możemy sobie albo to podzielić według kategorii, z czasem według sklepów, czyli będziemy wiedzieli, jak są kategorie w sklepach poukładane, tak, i będzie można sobie wybrać odpowiedni sklep. I będzie można sobie też wybrać, prawda, eksport do koszyka do sklepów online, żeby tam, prawda, wziąć i żeby tam od razu zrobić zamówienie, żeby nam przywieźli to na przykład do domu, albo odebrać sobie, tak, samemu. Tak jak tutaj w Wielkiej Brytanii można to robić. No i co nam to da? No da nam to, że będzie tak, po pierwsze, będzie się więcej oszczędzało na jedzeniu, jeżeli będzie się lepiej planowało posiłki, tak? No ja to już udowodniliśmy sobie to w domu, w sumie nie ja, tylko razem sobie w domu jako użytkownicy udokumentowaliśmy, tak? Że kiedy planujemy posiłki, to planujemy też zakupy inaczej. Na przykład warto jest w większych rodzinach, tak jak już jest na przykład 4 osoby, no chociaż te 3, warto mieć na przykład zamrażarkę, bo co zauważyłem, to się na przykład co drugi dzień jeździ do sklepu. A po co? I można na przykład mrożąc pewne rzeczy, mieć je na dłużej, tak? Także to jest to. Dalej, co jeszcze jest ważnego w tym? Ważnego jest to, że można świadomie na przykład wyłączać mięso albo zastępować je produktami. Możemy mieć całą listę, gdzie kupujemy, jakie są ceny tych produktów i tak dalej, jak można zastępować po prostu tak, żeby to było smaczne, nie tylko żeby to było, tak? Będzie dodatkowo dieta Whole Food Plant-Based Diet, czyli dieta nisko przetworzona, bazująca na roślinach. Wgrana cała, jakie tylko przepisy znajdziemy. I prawda, będzie można sobie wybierać też tamte posiłki, próbować, bo to są bardzo smaczne posiłki, bardzo sycące. Będziemy się uczyli o półgłodówkach, dla kogo jest to zdrowe, dla kogo jest to niezdrowe, dlaczego jest warto żyć na półgłodówkach i te osoby, które się przełączą na półgłodówki, a nie są na półgłodówkach, to mówię otwarcie, po pierwsze, oszczędzicie czas na robieniu posiłków, dlatego że podjadając cały czas spędza się na tym więcej czasu. Po drugie jest to, że wydaje się mniej, dlatego że my się przejadamy. My tego nie wiemy nawet, jako społeczeństwo ogólnie, ci, którzy oczywiście nie wiedzą. Przejadamy się i co za tym idzie, prawda, organizm nie ma czasu potem tego przetrawić. Dlatego mamy stany zapalne, dlatego mamy cukrzycę i tak dalej. Jest to wiedza, którą przekazuje nam dr Jason Fung, czyli lekarz medyczny nam to przekazuje. I fajnie jest dzielić się tą wiedzą. Dodatkowo podobną wiedzę ma doktor Ewa Dąbrowska też. Jak widzicie, samych lekarzy podaję. I jest jeszcze właśnie ten trzeci lekarz medyczny, doktor Michael Greger, którego ja preferuję podawać. I chciałbym, żebyśmy robili sobie spotkania lokalne, które będą nam, prawda, pomagały w tym, żeby razem uczyć się właśnie wiedzy tych lekarzy, tych, tylko tych, tak? Nie żadnej innej wiedzy, która to jest wiedzą naukową, tak? To nie o to chodzi, że inne są złe, to nie o to mi chodzi. O co mi chodzi? To chodzi mi o to, żebyśmy mieli wzorzec. Jeden wzorzec razem, jako grupa cała zintegrowana, żebyśmy mieli ten wzorzec. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli razem będziemy się uczyli, będziemy znali jedne źródła, będziemy mogli razem się korygować, będziemy mogli robić kolejne spotkania gdzie indziej, to będziemy wszyscy wiedzieli, jak się do tego ustosunkować. Jeżeli dostosujemy tylko tą wiedzę, którą ja podaję, tylko od tych specjalistów, to daję wam gwarancję na to, że obniżymy te miliony zachorowań na cukrzycę. Diametralnie spadną one i również inne choroby znikną, tak? Jak choroby serca, a osoby, które przejdą na półgłodówkę, mówię od razu, będą traciły na wadze. To wam to gwarantuję. Jeżeli ktoś ma otyłość i nie ma możliwości zadbania o siebie, to po prostu jest to tak, że prawda, czy wam się to podoba, czy wam się to nie podoba, będziecie tracili na wadze. Także będziemy jeszcze mieli mniejszą liczbę osób otyłych. Co lepsze, przy półgłodówkach można sobie pozwolić na ciacho. Nie ma żadnego problemu. Czy można sobie pozwolić na jakieś szamy, po prostu bez wrzutów sobie, tak? Dlaczego? Dlatego, że organizm ma wystarczająco długą przerwę, żeby potem sobie mieć czas przetrawić to, co powinien. Nawet wysoce przetworzone, tak? Teraz program polecający jest taki, że w pierwszym roku ustanowiłem 50% na to, żeby każdy dostawał za polecanie, prawda, naszej platformy na tym najtańszym pakiecie, na tym pakiecie za 50 około złotych i będziemy sobie razem ustalali co, jak i tak dalej. Z tym, że jest taka społeczność, się nazywa to Ubuntu Community. Ubuntu Community, tak to się nazywa. Przez podwójne M, Community. I fajnie by było, że jeżeli ktoś może, żeby się zapoznał z nimi, bo mają podobny styl do tego, co ja chcę zrobić u nas. Ale nie wiem, czy Cię to interesuje. Jeżeli Cię to interesuje, to możemy o tym opowiedzieć w kolejnym odcinku. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że odpowiesz mi, czy jesteś zainteresowaną osobą, jeżeli chodzi o ten projekt. Hej!